Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek i dzisiaj odcinek kosmetyczny, a mianowicie podkład. Testujemy sobie podkład, to będzie moje trzecie użycie i powiem Wam, co o tym podkładzie sądzę. Jak widzicie, z daleka wygląda on według mnie bardzo dobrze, ale jeżeli chcecie zobaczyć pełną recenzję, zapraszam dalej. No dobrze, twarz już mam przygotowaną, mam nałożoną pielęgnację, mam nałożony krem oraz SPF. Wszystko jest to samo, co było. Zmieniłam krem do twarzy na noc i niestety mam dużo bardziej zaczerwienione tutaj. Niestety. Mam też dzisiaj jakieś takie głębokie worki pod oczami, nie mam pojęcia, czym to jest spowodowane. No ale przechodzimy do tego gagatka, czyli do podkładu od Maybelline i jest to Maybelline Super Stay Lumimatte, przepraszam, nie dokończyłam. Lumimatte, podkład do twarzy. Przeczytam sobie teraz, co mówi na temat tego podkładu producent. Lekki, długotrwały podkład, który zapewni Ci nieskazitelne krycie aż do 30 godzin. Cieszy się komfortem i oddychającą formułą wzbogaconą aminokwasami, odporną na pot, wodę i ścieranie. Odkryj efekt satynowego matu, zapomnij o efekcie maski. Dostępny w 6 odcieniach dla każdego typu cery. Formuła wegańska, nie zatyka porów, testowana dermatologicznie, odpowiednia również dla skóry wrażliwej. Ja się tutaj przyznaję bez bicia, że ten podkład użyłam dwa razy już, miałam go w pracy i rzeczywiście on wyglądał całkiem ok. Pod wieczór już był w troszeczkę gorszym stanie, ale moje pierwsze wrażenie było takie dosyć pozytywne, chociaż rzeczywiście odzwyczailiśmy się chyba już od tych podkładów takich właśnie matowych stricte, bo on jest taki jakby lekko tępy, jak się go nakłada, takie przynajmniej wrażenie odnoszę. No dobrze, to teraz tak, jak widać moja twarz jest tu w tych miejscach zaczerwieniona niestety na policzkach, tak, troszeczkę też na brodzie, więc robimy sobie taką kreseczkę, pyk. Wyobraźmy sobie, że tu jest kreseczka i na jednej stronie już go nakładamy. Ja zazwyczaj nakładam podkład gąbeczką i tak teraz też będę to robiła. Jeżeli chodzi o odcień, to ja już Wam mówię, jaki ja mam odcień, o ile znajdę mój odcień. A, 0,98. Taki mam odcień i ten 0,98 to jest drugi odcień w tej palecie kolorów i jak można zobaczyć, jest to stosunkowo jasny podkład. Rzekłabym, że nawet bardzo jasny. On ma takie, wiecie co, trochę jakby alkoholowy zapach, tak coś tak można wyczuć. Jest rzeczywiście bardzo lekki, pod palcami jest mega, mega leciutki. Mam tutaj już gąbeczkę zwilżoną, to jest nówka sztuka i jedziemy.
No i właśnie, to jest taki podkład, który daje ten matowy efekt i to bez dwóch zdań. Ja osobiście się odzwyczaiłam od tego efektu, jeżeli mam być szczera, bo jednak rzeczywiście teraz jest bardziej ten vibe na rozświetlające, takie bardziej mokre podkłady, a tutaj mamy podkład matowy. Może wracamy do tych matowych podkładów, chociaż nie sądzę. I proszę bardzo, mamy nałożony na połowie twarzy, na drugiej połowie nie. I teraz tak, co ja zauważam, że krycie jest średnie. Czy można je zbudować? Zaraz się o tym przekonamy. No kolor póki co w tym momencie jest dla mnie jeszcze idealny, no bo jeszcze nie jestem w żaden sposób opalona. Teraz przynajmniej widać, jakie mam wory pod oczami. Dzisiaj mam koszmarne worki pod oczami. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Jeżeli chodzi o tutaj takie krycie, no to tutaj, w sensie tutaj w tym załamaniu nosa, to tak mi się lekko jakby ściera i nie chce mi się tam nałożyć, więc to jest troszeczkę słabe. Spróbujemy dołożyć tego podkładu właśnie w tym miejscu, w którym mi najbardziej zależy. Ogólnie to jest taki podkład, że jak go dotykamy, wiecie, paluszkiem, to jest taki lekki i taki delikatny. Natomiast na skórze on się robi taki właśnie bardzo matowy. I ogólnie jego nakładanie nie jest takie najłatwiejsze, bo stemplując po prostu zostawia takie kreski widoczne na twarzy i trzeba go tak, wiecie, stempel i rozetrzeć, stempel i rozetrzeć. Tak trzeba to po prostu wykonywać. Czy ja jestem jakoś bardzo zachwycona tym efektem? Niekoniecznie. No wiadomo, jest różnica, tak? No tutaj nie mamy podkładu, tutaj mamy podkład i ta twarz troszeczkę jest ujednolicona. Delikatnie można budować krycie, ale nie ma co tutaj się nastawiać, że te krycie będzie idealne. To na pewno nie. Jest to rzeczywiście delikatne krycie w stronę średniego. Tu moje policzki nie są przykryte i one się odznaczają. No dobra, to teraz idziemy na tą drugą stronę i zobaczymy, jak będzie wyglądać w całości. Ten zapach jest średnio przyjemny. W ogóle ten podkład jest bardzo lejący, zobaczcie.
Widzicie? On jest bardzo lejący i tak konsystencją ma przypominać ten podkład Tint, Super Tint, ale tamten jest zdecydowanie fajniejszy. Jeżeli miałabym polecić komuś, to bym poleciła bardziej właśnie tamten. Aczkolwiek oczywiście to zależy, jaką kto ma cerę. Oczywiście to jest też bardzo, bardzo ważne. Z tego względu, że na przykład ja mam cerę taką mieszaną. Strefa T mi się przetłuszcza, tu mam niby taką normalną, czasami mam suchą, czasami mam całą <laughs> tłustą, wiecie, no taka po prostu, no różna jest ta moja cera. I teraz sobie tutaj jeszcze spróbuję troszeczkę dołożyć. Kolor tu się wydaje taki bardzo żółciutki na dłoni, ale powiem Wam szczerze, że na twarzy mam wrażenie, jakby lekko różowy się zrobił. Ale może to jest tylko takie moje wrażenie. Nie wiem. Być może. Być może, być może. Wiecie, teraz to ja wyglądam jak truposz, totalnie jak truposz po prostu. No i tak możecie zobaczyć, że to wygląda z bliska. No tutaj na nosie nie wygląda źle, ale ja tak widzę, że jakby lekko mi się rolował ten podkład, co mi się akurat średnio podoba. No słuchajcie, tak, wiecie, z daleka jak się na niego patrzy, to nie wygląda źle, ale jak już patrzę troszeczkę z bliska, to widzę, że on jest lekko suchy. Pomimo tego, że mam mocno nawilżającą pielęgnację, to jednak jakoś tak sucho wygląda i to mi się średnio podoba. Zużyję go, na pewno go zużyję, ale zdecydowanie wolę ten z tą pipetką, jest dużo lepszy. Teraz dokończę makijaż i za chwilę do Was wracam. Jeszcze powiem dwa słowa na temat tego, jak mi się tutaj blendowało bronzer oraz róż. Użyłam tego różu pierwszy raz z tym podkładem, bo poprzednie dwa razy jak używałam tego podkładu, to używałam tego z Essence, a teraz stwierdziłam, że użyję ten z Eveline i powiem Wam tak, no tutaj bronzer w ogóle nie miałam żadnego problemu, żeby go rozetrzeć, bo ten bronzer bardzo dobrze się rozciera i widać, czy to jest podkład rozświetlający, czy to jest podkład matowy, to tutaj nie ma żadnego problemu z roztarciem. Natomiast jeżeli chodzi o ten róż, to mam wrażenie, że jakby się zjadł, ale nie wiem. A to jest jednak róż, który jest dosyć mocno napigmentowany, więc nie wiem, powiem Wam szczerze, że używałam tego różu już i nie pamiętam, żeby mi on się tak jadł.
Ale może mam tylko takie schizofretki, no nie wiem, to muszę przetestować ten róż na innym podkładzie, zrobię to na pewno. W każdym razie nie wygląda to tak mega, mega tragicznie. I teraz przypudruję podkład tym pudrem, który używam na co dzień, czyli pudrem od Eveline. Jeszcze jedno zdanie na temat samego podkładu. Słuchajcie, ja tutaj na czole już jakieś zmarszczki mam i wiadomo, tutaj zmarszczki wokół buzi też mam, ale słuchajcie, ten podkład nie wchodzi w te zmarszczki. Nie widzę, żeby on się zbierał w tych zmarszczkach tu na czole, czy tutaj wokół buzi, pomimo tego, że ja cały czas coś tam mówię, a nie mam przypudrowanego go jeszcze, bo to chodzi o to, że nie jest przypudrowany. Także zastyga dosyć szybko. Jest lekko lepki na twarzy, nie powiem, że nie, ale powiem Wam też szczerze, że ja używam, o proszę bardzo, tego pudru od Eveline i ten puder po prostu dla mnie on jest najlepszy, bo on jest najlepszy naprawdę, zdecydowanie to jest numero uno. W każdym razie, zobaczcie, nałożę sobie ten puder na jedną stronę twarzy. Pod okiem, jak widzieliście, już przypudrowałam sobie, to tak, żeby mi po prostu korektor się nie zbierał właśnie w zmarszczkach. I pudrowałam to pudrem od Maxineczki. I teraz tak, jakie jest moje wrażenie po użyciu tego pudru na ten podkład? Podkład zrobił się jakby, czy podkład, no to jest zasługa pudru, po prostu zrobił się taki wręcz nieskazitelny i to jest dla mnie po prostu jakiś hit, bo przyznam się szczerze, bez bicia, że ten puder, on nie jest jakiś kryjący i tak dalej, znaczy no, nigdy nie zauważyłam przy innych podkładach, żeby tak jakoś dokładał mocnego krycia, natomiast tu, przy tym pudrze, przy tym podkładzie, tak. Zdecydowanie lepiej tu wygląda ta okolica niż tu, gdzie nie jest przypudrowana. I to jest dla mnie po prostu hit. Dlatego też przez to, że ten podkład z tym pudrem właśnie od Eveline robi się taki wręcz idealny na twarzy, nieskazitelny. No oprócz tego tutaj, znaczy wiecie, to mi lekko prześwituje te moje czerwone takie jakby krostki, placki i tak dalej, ale nie tak jak sam podkład miałam. Teraz po prostu jest wręcz idealnie i jak patrzę z daleka, to mam po prostu idealną cerę, idealne krycie. Po prostu, naprawdę. Dla mnie to jest po prostu hit hitów, że ten puder po prostu robi taką robotę. Sam podkład jest dla mnie takim podkładem przeciętnym i jeżeli ktoś by się mnie zapytał, czy ja go polecam, to bym powiedziała, że wiesz co, zastanów się dwa razy, zanim go kupisz. Może weź sobie ten Super Stay Tint. Czekajcie, ja nigdy nie pamiętam, jak on się nazywa ten podkład. Używałam go tyle razy, a nie pamiętam, jak on się nazywa ten podkład.
Super Stay Skin Tint, dobra, czyli tak się nazywa, muszę się nauczyć, wiecie, bo to jest jeden z moich ulubionych podkładów, nie? A wiecie, to jest ten. Jest to jeden z moich ulubionych podkładów i odkrycia po prostu z tamtego roku, a ja nie pamiętam, jak on się nazywa. W każdym razie, jak mówię, że ten z pipetką, to wiadomo, o co chodzi. Więc no nie jest to zły podkład i wiecie, zgrzeszyłabym, gdybym powiedziała, że jest to zły podkład, bo nie jest to zły podkład, ale nie jest to podkład, który zrobił na mnie takie wrażenie bardzo pozytywne, jak na przykład właśnie ten podkład Super Stay Skin Tint. Ja sobie teraz jeszcze tutaj wykończę mój makijaż. Tu mam taki puder rozświetlający, zawsze takim puchatym pędzlem po prostu sobie jeszcze biorę i omiatam twarz, żeby taki jakiś tam delikatny połysk na tej twarzy zostawić. Używam tego albo tego z Eveline Cosmetics. Makijaż już wykończyłam i przechodzimy do krótkiego podsumowania tego oto podkładu od Maybelline Super Stay Lumimatte Foundation. Ja mam numer 098 i tak jak widzieliście, to jest dosyć jasny odcień i jest to drugi odcień z tej palety 6 kolorów. I teraz tak, to jest podkład, który jest matowy, jest to zdecydowanie matowy podkład, ale słuchajcie, to jest taki mat, to nie jest taki tępy mat, jak kiedyś były te, wiecie, podkłady, że po prostu no mat taki, że wiecie, po prostu robiła się szpachla, maska, nie. Na przykład właśnie ten od Fenty Beauty, Boże święty, jak on się nazywa, Profiltr. To jest taki właśnie podkład, który u mnie na przykład robi maskę i w ogóle się roluje i wygląda bardzo źle, ciastkuje. Nie jest to dobry podkład dla mnie. Mam go tutaj jeszcze dosyć sporo, ale używam go i to jest bardzo jasny odcień, ale używam go po prostu do rozjaśniania, taką kropeczkę po prostu stawiam sobie, żeby rozjaśnić na przykład jakiś podkład. Natomiast ten podkład jest takim podkładem w mojej ocenie średnim. Temu podkładowi dałabym takie 3 plus 4 minus. Nie jest to do końca podkład, który jakoś bardzo mocno mi pasuje. No może bym dała 4 minus bardziej niż 3 plus. Tak, 4 minus bym dała. Z tego względu, że po prostu z tym pudrem wygląda on dużo, dużo lepiej. Jestem ciekawa, jak się będzie sprawdzać na przykład z innym pudrem. Też sobie pewnie kiedyś przetestuję. Jeżeli chodzi o jego cenę, to w tym momencie normalnie w regularnej cenie jest on dosyć drogi. Natomiast ja go kupiłam na jakiejś przecenie w drogerii internetowej, zapłaciłam za niego niecałe 42 zł. I wiecie, takie podkłady do 50 zł to jest jeszcze na te czasy w miarę normalna cena, ale to nie znaczy, że oczywiście nie kupimy tańszego podkładu, który będzie lepszy. Przykład Claresa na przykład.
Także to jest rodzaj podkładu, który po prostu trzeba przetestować, ale jeżeli macie bardzo suchą skórę, to raczej bym nie stosowała tego podkładu, bo może Wam się ściastkować. Jak macie tłustą cerę, może się sprawdzi, może. Nie wiem. Ja mam taką cerę mieszaną i u mnie, no mówię, w tym momencie wygląda on z tym pudrem ok. Wiecie, z daleka ten podkład u mnie wygląda bardzo dobrze i muszę przyznać, że podoba mi się ten efekt właśnie jak tak patrzę z daleka. Natomiast jak przybliżę się, no to wiecie, widać, że to jest bardzo matowy efekt, to bez dwóch zdań. Ale z drugiej strony na przykład jak ja mam taką cerę mieszaną, no to po prostu wiem, że tam za godzinę, za dwie to ten podkład już będzie też troszeczkę inaczej wyglądał. No z tego względu, że po prostu się troszeczkę wyświeci w tej strefie T przynajmniej. No, jest to fajny podkład, ale nie najfajniejszy, po prostu, tak bym powiedziała. Nie jest to zły, ale na pewno nie będzie moim ulubieńcem, chyba że się z nim polubię. No wiecie, to jest moje trzecie użycie tego podkładu, więc wiecie, czasami trzeba dojrzeć do jakiegoś podkładu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten podkład. Dajcie koniecznie znać, czy używałyście go, czy znacie, czy lubicie, czy też nie lubicie. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, ponieważ w internecie on jest uznawany jako taki hit. Dla mnie nie jest to hit, ale jest w porządku. Uwielbiam podkład od Maybelline Super Stay Tint, tak? Ten z pipetką, ale ten jest dla mnie takim w porządku podkładem. Miałam lepsze, ale nie mówię, może się z nim polubię. Kto to wie. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!